Pięknie dyfuzor zarósł paskudnym zielonym glonem. Ślimaki się z tego cieszą, ja nie bardzo, bo ten glon może uszkodzić spiek. Także nie dopuszczamy do takiej sytuacji. Najlepiej jest mieć dwa dyfuzory, drugi w zapasie. Jak się nam jeden zasyfi, po prostu dajemy go do serwisu, czyścimy, a podłączamy drugi zapasowy. No dzięki temu te urządzenia dłużej nam posłużą. Nowy dyfuzor dobrze jest namoczyć przed pierwszym uruchomieniem. Po co? Będziemy mieć lepszą giełkę, mniejsze te bąbelki CO2. Jak dyfuzor nam pięknie ten spiek nasiąknie wodą. Chlub i 24 godziny kąpieli. I czym wyczyścić naszego brudasa? Możemy to zrobić oczywiście wybielaczem, ale wybielacz może mieć w sobie w składzie jakieś tam detergenty, zapachy i cuda świata. Dlatego wolałem użyć czegoś typowo do akwarium, czyli Aqua Cleaner, preparat do czyszczenia akcesoriów akwarystycznych od firmy Aqua Art. Jego głównym składnikiem jest podchloryn sodu, substancja żrąca, pachnie okrutnie chlorem. Także użyjemy czegoś takiego do wyczyszczenia naszego dyfuzora. Do kompletu potrzebny nam będzie jeszcze pojemnik. Aqua Cleaner Box, też od Aqua Artu. Taki pojemnik, gdzie wrzucimy naszego brudasa, zalejemy go do pełna płynem i zostawimy na jakiś czas. Niech sobie nasz płyn poradzi z glonem. Także widać różnicę. Tu już jest wymoczony nowy dyfuzor, a tu pięknie nam zarosło zielonym gloniskiem. No to pora na kąpiel. Pięknie pachnie chlorem.
No, nawet zostało jeszcze troszkę. No dobrze, to czas start. Odkładamy to i czekamy, aż się wymoczy. W międzyczasie założymy nowy dyfuzor. Zobaczymy, jakie będą bąbelki. No widać różnicę, jednak po namoczeniu te bąbelki są dużo drobniejsze, a jak są drobniejsze, to się szybciej rozpuszczą w wodzie. 24 godziny namaczania dało super efekt. I z troszkę innej perspektywy widać doskonale, jakie mamy drobniutkie bąbelki. No to jak to wygląda po 15 minutach? Jak nowy. Super. Prawie już nie ma śladu glona. No to zostawimy go jeszcze na 45 minut. W oczekiwaniu na czysty dyfuzor ja sobie oglądam, jak rybki pałaszują tabletkę. Najlepszy widok dla akwarysty. Godzina minęła, zobaczmy. Czyściusieńki. No ale teraz jak się pozbyć tego chloru, tych chemikali, tych cudów? A mam taki sposób. Przyda mi się do tego super rurka. Po prostu wydmucham to, co tu się zagnieździło w spieku. Podłączyłem wężyk do butli, podkręciłem trochę ilość bąbli. Nie chciałbym, żeby ten chlor się dostał do akwarium, dlatego przedmuchuję ten spiek po prostu CO2 z butli. I dodamy trochę Prima od Seachema, który usuwa chlor, metale ciężkie. Zostawię to tak na całą noc.
I tyle. Także do wyczyszczenia użyłem tych dwóch specyfików. Specyfik jeden, pudełko. Dla bezpieczeństwa Prima. Od razu chciałem Was zaprosić na nowy film, który powstanie teraz w święta, bo mam dużo czasu. A będzie to, moi mili, klejenie skał i korzeni do małej kostki. Trzymajcie się ciepło. Cześć!